Dzisiaj w graciarskim przeglądzie prasy archiwalne 141. wydanie magazynu Classic Auto z czerwca 2018 roku. Jako że polska scena oldtimerowa Porsche i Mercedesem stoi, na okładce trzy auta z Zuffenhausen. A co w środku? Poradnik, jak sprzedać klasyka. Z dzisiejszego punktu widzenia wiem, że mógł być to taki zalążek pod giełdę Classic Auto. La Linea to filozofia projektowania samochodów Ermanno Cresciniego, zgodnie z którą została zaprojektowana m.in. Alfa Romeo 33, zaprezentowana w roku 83. Jej trapezoidalne nadwozie, szczególnie przed liftingiem, było idealnym wypełnieniem założeń tej teorii stylizacji. Luksusowe samochody terenowe z Rambo Lambo, czyli modelem LM002 na czele. Nie ukrywam, że uwielbiam ten samochód. Jest tak absurdalny, że aż wspaniały. Jeśli SUV, to tylko taki, a nie żaden tam Urus. Rodzinny zjazd aut marki Porsche w 70. jej urodziny. Jest oczywiście 911, jest 914 i model 356. Ciekawa historia napisana przez ówczesnego naczelnego Piotrka Sielickiego, który jest mocno z marką Porsche związany. Suzuki Swift GTI to jeden z mniej docenianych japońskich hot hatchy. Ja bardzo lubię tą klasę aut i bardzo przyjemnie wróciło mi się do tego materiału. Stadion Dziesięciolecia to nie tylko jarmark Europa, to także arena wielu wydarzeń motoryzacyjnych, w tym imprez z cyklu Motorodeo. Ja na takowych bywałem jako dzieciak, ale na stadionie na warszawskim Marymoncie, na stadionie Dziesięciolecia nigdy nie byłem i z perspektywy czasu bardzo tego żałuję. Creme de la creme tego wydania, czyli tekst Antka Walkowskiego o angielskiej turystyce, czyli brytyjskiej serii samochodów turystycznych od jej zarania po lata 90., które mnie osobiście fascynują najbardziej, głównie dzięki grze komputerowej Toka Race Driver. Czy 8 lat temu Classic Auto było lepsze niż dzisiaj? Jeszcze jak!